Cześć, siemaneczko, witam wszystkich. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics i dzisiaj nagrywam kolejny krótki film o chip tuningu u nas w firmie, w Gorilla Electronics. Na tapecie będziemy mieć kolejny ciekawy wóz, zresztą sami zobaczcie. Jak już zdążyliście zauważyć, będzie to kolejny Volkswagen na naszym kanale. Będzie to Volkswagen Caddy z silnikiem bardzo typowym, często się u nas również przewijającym, czyli dwa zero T D I, kod silnika C U U D, czyli jedna już z tych w sumie najnowsza generacja silników T D I od Volkswagena z rodziny właśnie E A dwa osiem osiem. Mamy tutaj sto dwa konie w serii i dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. Wracając do, wracając do meritum całego tutaj tematu, wokół którego się gromadzimy tutaj ja i wy, czyli właśnie zwiększanie mocy w silnikach spalinowych. E, mamy Caddyka, mamy dwa zero T D I, załóżmy, że mamy tą wersję ośmioosobową, mamy te osiem osób na pokładzie, czy też siedem osób na pokładzie, mamy ich bagaże na pokładzie i staramy się gdzieś pojechać na wakacje. Tutaj mamy już tą, powiedzmy w cudzysłowie, mocniejszą wersję, mamy sto dwa konie, aż dwa zero T D I. Występowały też wersje siedemdziesięciopięciokonne, które były no już najsłabszymi wersjami mocowymi montowanymi w, w, w Caddy, jeśli chodzi o dwa zero T D I. Występowała również wersja stupięćdziesięciokonna. I chciałem nawiązać tylko do tego, że gdy załadujemy takiego Caddyka do pełna, to po prostu ciężko cokolwiek, gdziekolwiek, pod górkę, czy też nawet górki nie trzeba, wyprzedzić po prostu. I I tutaj dzięki właśnie zabiegowi chip tuningu możemy w bardzo, myślę, szybki sposób zwiększyć moc, zwiększyć moc w tym silniku. Zwiększyć moc w tym silniku. A i generalnie wszystkie te wersje mocowe dwa zero T D I w tych wersjach Caddy, czy to jest siedemdziesiąt pięć koni, czy sto pięćdziesiąt koni, były też chyba sto dwadzieścia dwa konie, no i tu mamy sto dwa konie. To jest generalnie ten sam hardware, to jest ten sam silnik, tylko po prostu jest, jest wgrane inne oprogramowanie. Także tutaj mamy moc obciętą z, można powiedzieć, stu pięćdziesięciu koni na sto dwa konie i my tą moc właśnie za chwilę zwiększymy. Za chwilę sobie pozapinamy auto do hamowni, zmierzymy moc i zrobimy logi, zrobimy diagnostykę, bo to zawsze robimy, jeśli wykonujemy u nas właśnie zabieg chip tuningu, jest wykonywana diagnostyka z logami dynamicznymi, po to właśnie, żeby zweryfikować stan silnika w danym aucie. To sobie za chwilę zrobimy. No i jak to zrobimy, w sumie to wracamy, omówimy sobie, omówimy sobie wykres. Myślę, że spotkamy się generalnie już jak wystroimy wóz, po prostu omówimy sobie wszystkie wykresy, zobaczymy, jaki jest faktyczny przyrost mocy. No i później e, nagramy już naszym nowym sprzętem, ponieważ mamy e, teraz do dyspozycji oprogramowanie e, Dragi. E, <clears throat> nagramy sobie po prostu czas przyspieszenia, seria V S, e, przyspieszenie już po modyfikacji i zobaczymy, jaka będzie różnica, jaka będzie delta sekundowa w czasach pomiędzy właśnie serią a Gorilla Softem Stage jeden dla, dla tej jednostki, dla tego autka. Także widzimy się za chwilkę. Dobra, wracamy już po strojeniu Kiedika. Zaraz Wam pokażę się wykres na monitorze, gdzieś myślę tutaj.
Dokładnie tak. E, mamy, mamy taką sytuację, że seria wyszła nam sto jeden koni i dwieście czterdzieści osiem niutonometrów, czyli praktycznie jeden do jeden, tak jak podaje producent. Auto ma też, tak jak już mówiłem, niski przebieg, diagnostycznie jest wszystko ok, dlatego nie mogło być generalnie inaczej. Po modyfikacji mamy sto siedemdziesiąt siedem koni i trzysta osiemdziesiąt dziewięć niutonometrów, co jest normalnym wynikiem. Generalnie mnóstwo sztuk mamy zrobionych tych Caddyków, ponieważ no, wielu właścicieli, czy nie dziwię się w ogóle, decyduje się właśnie na tego typu modyfikacje. Przyrost mamy tutaj rzędu siedemdziesięciu sześciu koni, siedemdziesiąt sześć koni na plus i sto czterdzieści jeden, no około sto czterdzieści niutonometrów też na plus. Także jeśli mamy sto czterdzieści niuta przyrostu i prawie osiemdziesiąt koni przyrostu, jest to, można powiedzieć, jeśli chodzi o tuningi Stage jeden, bardzo fajny e, przyrost. Gdyby był tutaj osiołek z mocą siedemdziesięciu pięciu koni, to mielibyśmy wtedy przyrost ponad sto procent względem mocy e, nominalnej. Także byłoby to już mega piękne. Natomiast tutaj też jest dobrze. A, i yy, mega jestem ciekawy, jaka będzie różnica na drodze. Soft yy, Stage jeden Gorilla yy, V S właśnie seria. Yy, za chwilę się przejedziemy a, i zobaczymy, e, zobaczymy, jak to wygląda. Filmy będą na końcu wrzucone e, tego odcinka. Co tu jeszcze można dodać? Yy, aha, auto jest wyposażone w skrzynię yy, D S G. Mamy tutaj D Q dwieście pięćdziesiąt. D Q dwieście pięćdziesiąt, które bez problemu znosi tego rzędu momenty oraz moce. A dlatego nie ma tutaj kompletnie żadnych obaw, jeśli chodzi o skrzynię. I dodatkowo zrobiliśmy tutaj oczywiście też modyfikację skrzyni D S G, polegającą na tym, że troszkę skracamy shift time, czyli po prostu no, czas zmiany biegu, tam o parę milisekund. Jest ruszony czas, zwiększamy ciśnienie na sprzęgłach i zmieniamy tak zwane shift pointy, shift pointy, czyli chodzi tutaj o to, że po prostu te skrzynie mają taką tendencję, w sumie ta aż taką nie, bo największą tendencję ma D Q dwieście, ta siedmiobiegowa, ona sobie potrafi zapiąć siódmy bieg, jak jest czterdzieści pięć na godzinę albo pięćdziesiąt na godzinę. Natomiast tutaj mamy sześciobiegową skrzynię D Q dwieście pięćdziesiąt i klient też po prostu narzekał, że za szybko jego zdaniem ta skrzynia wrzuca ten najwyższy bieg, dlatego też e, zmieniliśmy troszkę e, Jakby czas, czas, w którym zapina się ten najwyższy bieg, nie? Względem prędkości. Dobrze, moi drodzy, nie pozostało mi nic innego, jak po prostu wziąć i zakończyć ten krótki odcinek o zwiększaniu mocy u nas w firmie w Gorilla Electronics, w tym właśnie pięknym osiołku, jakim jest Volkswagen Caddy. Jeśli film Ci się podobał, będę oczywiście bardzo wdzięczny za pozostawienie lajka pod filmem, kliknięcie subskrypcji, jeśli jeszcze jakimś cudem oczywiście nie subskrybujesz tego kanału, i kliknięcie w dzwoneczek, żeby wiedzieć o kolejnych nowych filmach od Gorilla Electronics. Jeszcze taka mała dygresja. Niedawno przekroczyliśmy dwa tysiące subskrypcji na naszym kanale, także jak dla mnie jest to super wiadomość, super wynik. Generalnie jak na kanał, który powstał tak w zasadzie do fanu, powstał ze względu na to, że na początku chciałem rozpocząć swoją przygodę troszkę z kręceniem filmów, ze składaniem tych filmów, takich amatorskich oczywiście, pod YouTube. Nie ukrywam również, że jest to no duża reklama dla mojej firmy, także też spoko. I też widzę, że ogólnie te filmy cieszą się fajną aprobatą w necie. Mamy wiele telefonów z zapytaniem właśnie o usługi, ze względu na to, że ktoś widział nasz film w necie, na YouTubie, ma takie same auto, dzwoni, chce zrobić właśnie swój wóz u nas i przejeżdża czasem pół Polski, żeby wykonać modyfikację. Także zajebiście, bardzo Wam dziękuję. Jeśli jeszcze nie subujecie, to subujcie. I co? Widzimy się przy kolejnych realizacjach. Trzymajcie się cieplutko. Hej!